Siemanko, witajcie bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek dedańska na Brutalu. Ja jestem Kirweed, a ze mną jest...
Arohwin, tak.
Jak widzicie, Arohwin tutaj w swoim nowym outficie, który bardzo fajny jest w sumie. Jest trochę późno, więc zobaczymy, jak to będzie z tymi ludźmi na opactwie. Na eventowej nikogo nie ma, ale może to ktoś będzie.
O!
Jest ktoś. Najwyżej mamy przygotowane postacie pod opactwem na innych poziomach, to... O, chyba jakaś grupka wchodzi.
Ty masz.
Na innych poziomach, w razie czego nie wiem przelogowywać czy coś. Kurde, tego byś można było sklepać na przykład właśnie na 3.1, ale...
No, no ja nie mam, bo ja muszę kół przekładać.
Aha, no tak. A ja mam właśnie wszystko osobno i mogę spoko sobie przelogowywać. Zawsze jak zbieram PH, to tak robię. Że jestem w OPA jedną i jak widzę, że jest jakiś inny level, na którym, z którego mógł mieć PH na innej postaci, to wchodzę. O, jest ten 4-4. Ja bym go solo zjechał.
Nie, dawaj, dajmy go dwóch.
No jak wejdzie, to ja chcę w pierwszej kolejności się odłączam i solo, a jakby się okaże, że są w grupie, no to we dwóch bijemy. Chociaż w grupie też bym pewnie go zjechał, bo bym PH chciał z tego. A w sumie to PH nawet nie tracę zbyt dużo. Bardziej zyskuję ostatnio. Ostatnio nawet się zdziwiłem. Na eventowej
Dobra, idę z dwuręką teraz. Na razie nic ciekawego nie idzie.
trochę zyskałem.
Jak będzie ktoś wchodził, to zmienię szybko.
Wezmę sobie chowańca. Mam tyle tych chowańców i tak ich nie wykorzystuję, więc...
A tego nigdy nie będziesz miał.
No nie, tego nigdy nie wyszło. Możesz się pochwalić za to, co masz.
No za konkurs. <laughs> Ten jakiś tam piernikowe, co to było? Szaleństwo? Trzeba narysować coś, znaczy trzeba zrobić piernika związanego z Margo.
Tak.
Zrobiłem ząsę i drugie miejsce.
No, więc...
Wiesz, że tego
Zobaczę, kto jest przed tym. O, tutaj jakaś grupa się zbiera. Dobra, wejdę.
wiesz, że te chowańce możesz sprzedawać i dostajesz za nie takie samorodki, za które możesz syry sobie wymienić.
Dobra tam. Co mi tam?
Ile tych chowańców masz?
No wciul. Ale to są ze starych eventów.
No to wiesz, ile te syry?
No nie wiem, czy można to wymienić jeszcze.
Tak, można wymienić.
Kiedy nowy odcinek? Ktoś pisze, kiedy nowy odcinek. Teraz nagrywamy.
Płacisz jedną syłę, dostajesz w sumie 10 syry za tego.
Dobra, to tam najwyżej powymieniam jakieś, ale nie mam full już tych. W większości tak po jednym, po kilka pobrałem.
Czekaj, powiem, żeby bijali. No, to 40, o, 400 woj, 400.
Pozdrawiam Mućka na haju, nasz fan, jak tak pisze.
Ej, ty masz te tego wyszkolenie herosów tutaj?
No mam zwoje.
Dawaj, już mam dzisiaj?
Nie, dzisiaj raczej nie mam za bardzo teraz czasu. Jutro w ogóle muszę, tak słabo muszę być. Czemu ja go nie biłem? Dobra, w sumie, trudno.
Lubię tam. Taki to.
Co ja chciałem powiedzieć? A, bo jutro w ogóle mam ten, pożegnanie trzecich klas i na galowo musimy być w szkole, bo oni teraz po majówce będą matury pisać zaraz.
No to ja nie idę jutro do szkoły, bo miałem egzaminy dzisiaj i mi się nie chce iść.
No tak, ja pamiętam, jak ja miałem egzaminy gimnazjalne, to też u nas cała klasa nie przyszła i ja przyszedłem i trzy osoby może i potem... Jaki on miał EQ? Ten 401.
O, wiem.
Czekaj, może zobaczę, może bym go solo zjechał. Kurde, no poszedł. Nie zdążyłem sprawdzić EQ.
Dobra, ale jemy w grupie. Niech ciebie tej ochrony, jest takie gówno.
Dobra, bijemy byle kogo.
Więc pochwal się, co zaliczyłeś dzisiaj na Dorusie.
Oczywiście dedłem, znowu dedłem, tym razem na 39. Bo byłem se na tych orkach, tych nowych, takich zgrupowanych, fajnych i se expię, normalnie wszystkie grupki nawet na auto biję, nawet jak jest czwórka z magiem i w ogóle bijemy wszystkich.
<laughs> Czekaj. Nie bij, nie bij, nie bij.
Czemu nie?
Dobra, już bij, może być. Już.
Kurde, no to teraz jak mi uciekli.
Dobra, musimy uzwieć szybko. Dobra, poczekajmy, zaraz wejdą.
I biłem na auto grupkę, czwórkę, którą normalnie, nawet bez maga, którą normalnie lightowo jadę i padłem.
Te, patrz!
Mam screena.
Na Berusie teraz dropli ten pierek z Władcy Rzek. Teraz.
Serio? W tym momencie?
Tak, pana Global Lotloga.
No teraz nie mogę, bo nagrywam, więc nie popatrzę na to.
No, <laughs> dropli teraz. X Pedro jakiś, Xing. Nie znam. <laughs> Żal.
Ten Mućka pisze, że robią grypy i że mamy uważać. Napiszę mu, żeby nas bili.
A jutro cały dzień grania. CS i Margo, ino. Nie wiem, czy ten do kuszę kupować. Czy to opłaca w ogóle.
Jak którą kuszę?
No z eventowego na Hero, bo kasę mam dużo. A Legii nikt nie sprzeda, bo trzeba mieć znajomości.
Ten koleś mówi, że idzie nas walnąć, bo chce być na YouTubie. O, to jest ten. <laughs>
Aha, dobra. <laughs> Pozdrawiam.
Ej, dawaj, jak możemy go tak żeby go... Dobra, nie mam jak, żeby przedłużać.
Ja kroki robię, ja kroki.
Ale ja nie mam jak przedłużać tak, więc nie musisz.
Dobra.
Jak ja bym mógł przedłużać?
Dobra, graj tam.
Nie mogę chyba, nie mam żadnych takich umek. No nie mam, niestety, więc... Skulki mocno. <laughs> Dobra. Kurde. Następnym razem będziemy nagrywać trochę wcześniej, bo jest 21:30 i nie ma za bardzo nikogo. Pyta się, kiedy odcinek. No myślę, że jeszcze dzisiaj odcinek będzie, nie? Jakoś tak koło północy pewnie. Kurde, nikogo ciekawego nie ma.
Nie ma nikogo. Nie ma nikogo przynajmniej.
Nie ma nikogo przed opastrzem. Lecimy szybko na eventową.
Dawaj. Dawaj.
Dobra, to lecimy na eventową. Jeśli uda nam się kogoś fajnego sklepać, to pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę. A jeśli nie, to też zostawcie łapkę w górę. Tak, żeby było fajnie. Jeśli będzie 20 łapek w górę, to od razu nagrywam odcinek, nawet jak będzie to po dwóch dniach. Więc czym szybciej dacie łapki, tym więcej będzie odcinków. Bo to nas motywuje. My wcale nie żebramy łapek, tak? Po prostu to nas motywuje do pracy. Nie, my wcale nie żebramy łapek. Pamiętajcie o tym.
No już myślałem. Kurde, 60 M to o 40.
Co? Jest tam ktoś, gdzie ty jesteś? Jezu, dom aukcyjny.
Ja auto oglądam, bo taki wolny jesteś, że żal.
Ja wolny. O, jest ten 44, może go ten solo złapie.
Jest tak.
Może tu wbije. Niech tu wbije, ale nie patrzę, jakie on miał oku. Ale dobra, będę ryzykować. Albo dobra, wchodzę na eventową, bo nie wchodzi coś.
Czekaj sekundę,
Są tu na eventowej, są. I Terminator jakiś 40. O, może solo mi się uda go sklepać. Zobaczymy Q.
Gruba.
Spoko, lightowo. Powinienem dać radę, bez problemu. Jest ten 44! Do domku wszedł. Dobra, bije, bije, bije. Może złapię o ten.
No, ej, dobra, w sumie Lego Bogo sobie założę, bo tak na odcinek to można.
Kurde, uciekł mi. Jest, OPH mam! Pięknie! Jak to wygram, to będzie świetnie. Powinno wpaść dość, dość dużo PH za niego. Mam nadzieję, że tam nikt mnie nie dobija. Nie mam mapki, nie mam jak sprawdzić.
To ja idę już na wentową.
Jezu, nawet nie mam, kto tu jest na tym. Tylko na Berusie mi to się przydawało. Nie sądziłem, że mi się to tu przyda. A jeszcze go nie dobiłem. Dobra, teraz po nim. 14 punktów honoru, co tak mało? Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to.
Jakiś płonący wąż to jest.
Zdecydowanie.
A easy jakieś nawet.
Posiowo zaatakowałem. Jezu! Jestem głupi, on ma teraz ile? 5 leg? <laughs> Tutaj, nie no dobra, jedną legę ma i jakieś tam heroiki.
Dwie legi mam jakieś pewnie.
<laughs>
Da to X ubije go? Nie, on mnie ubije pewnie. O, pozdrawiam. <laughs> Jakiego meku, o Boże Święty.
O Jezu, a to będzie porażka. I co? I 40 PH stracę. Patrzę, jaki 4 symak bije, nawet nie pomyślałem, kto to jest. Dobra, przynajmniej expa straciłem, ale szkoda tych PH, szkoda. Dobra, mam żółw otrzeźwienia na szczęście, specjalnie. Wyszukałem w depozycie, bo wiedziałem, że gdzieś jakieś stare mam.
Jak więc spoko. Ile myśmy temu zaczęli nagrywać, bo na Skype'ie mamy 20 minut rozmowy. Ale zaczęliśmy nagrywać jak było jakoś 10 minut, więc 10 minut to trwa chyba.
Klątwa utrata tury.
Tak koło tego odcinek, może trochę dłużej. Dobra. Płonący wąż, zobaczymy eku. Teraz się trzeba odkuć, trzeba te PH odrobić. Czyli ile mam do odrobienia? Zyskałem 14, straciłem 40, 26 do odrobienia. No to najlepiej jeszcze na odcinku. Byłoby całkiem sympatycznie. Zobaczymy, kto tu jest. Posiowo. Ale dobrze, przynajmniej nie będzie już bić, bo ma za mnie PH. Pokażę jego EQ. O, proszę, proszę zobaczyć, proszę, to jest po prostu magia. Tak, takie ma, tak. No ale naprawdę niesamowite. EQ ma. 113 tutaj chodzi. Chodź tutaj, no.
Idę, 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 idę.
Hejo, <laughs> witam, hejo.
Chodź do grupy.
Dawaj.
Klepiemy go. <laughs> Nie, dobra, nie.
<laughs>
Nie, nie klepiemy go, bo ja już...
Idziemy zobaczyć na opactwo, bo w sumie wszyscy stąd poszli zaraz jak przyszliśmy. Jakoś tak uciekają. W sumie mogę...
Nie.
Mam tyle kamyków do Ithan, że jak idziemy na opactwo, to mów to kamyk. A nie, stąd i tak kamyka nie mogę użyć, więc wszystko mi to jedno. To idziemy na opactwo?
O, jakiś Terminator wyszedł z patentowy, dawaj.
Ale to ja solo mogę go. On wejdzie tu!
Ja też coś. Nie no, ja woję każdego woję, ja tego woję z legami jadę.
Jest na swoim Paladynie 111.
No, no kurde, no uciekł, no.
Nie poszedł. Dobra, chodź na ten. Na jakieś opactwo czy coś, może ktoś będzie. Bo trochę słabo, że tak mało ludzi jest. Ithan. I lecimy.
W sumie tego Gothic Maga byśmy zjechali.
Gothic Maga? Przecież ja sam go jechałem za... I który on ma teraz już level, bo on expił?
58.
O kurde. To ja go jechałem, jak miał niecały 50. Na 40. To miał przewagę kilku leveli. Ale teraz wyekspił trochę, no to mocno. O, wiesz. Miss Albania. O, to wejdę na tym, na tropicielu ją szybko. Może zdążę jeszcze, zanim będzie. Nie bij mi jak co to tej 25 maga. Co tam jest?
No spoko, no.
Jest tam jeszcze? Sprawdź. Zobacz, czy tam...
Nie wiem, nie widzę, nie widać przy wejściu.
Nie ma z tego? O, jest.
Jest w sumie.
Dobra, bijemy. Serio, 38 życia. No nie rób czegoś takiego, no. Kurde. Miss, a tak ładnie bym cię zaklepał. Bij, bij, wrogi klan.
Ja nie jestem z tą w klanie.
No to dołącz.
<laughs> O chodź, no nie nygaj się, ziomuś.
W sumie mogłem wejść na 3-1 i spróbować go tam.
Dobra, gonię go w dupie. Ciekawe, gdzie zajdę.
Gdzie można się przejść, gdzie ktoś może być?
Dobra, mam go.
Za mało ludzi gra na tym świecie.
Cio. <laughs> Gówno, no. Aby tak CBK na nim siadło. Na agresywnym. Bo sobie teraz dam to błogo.
Gdzie ty tam go złapałeś? Gdzieś na dole.
O jakieś 2,8. No na orka 2,8 bije jeszcze.
Kurde, jakbyś też nagrywał, to byśmy mogli zrobić tak, żeby nie przełączać, kto ma akurat walkę między perspektywami. Byłoby dużo klejenia, ale mogłoby to być bardziej ciekawsze, a teraz tak to... Ej, w sumie to jest dobry pomysł. Można tak zrobić następnym razem, żebyśmy nagrywali oboje i przełączać perspektywy. Zależnie, ale nie, że cały czas i że jedna jest w rogu, tylko kto ma walkę akurat, to potem obrobimy, że tak, że będzie przełączać.
Można spróbować.
To było ciekawe, myślę.
Dobra, ja lecę zobaczyć tam.
No dobrze. No to zobacz, a ja w razie czego będę tutaj.
Nie ma niczego, idę na ten. Dlaczego mi się outfit zmienił? Co się dzieje?
Dobra, ja też idę na eventową. O, jest ten 2-5. Może teraz będzie mieć całe życie. Idę spróbować go na tropie złapać. W sumie będę chodzić na tropie i na woju, bo więcej osób mogę OPH. W sumie walki OPH są o wiele ciekawsze niż jakieś tam zabijanie 20 na 40. Nieprawdaż?
Boże święty mister. Ale może ten typ też ma jakiś EQ stóp. Polska dżuma.
Polska dżuma se EQ zrobił.
No z eventu ma.
Chyba tuszła mi się wydawało, może mi się wydawało. Zobaczę, może na mrówkach ktoś jest, żeby na 2-5 zabić. Fajnie by było.
Już mnie ktoś wyzywa, że go dedam. <laughs>
No, norma. Żebym ja wyzywał wszystkich, co mnie dodali, to bym chyba, nie wiem, miał taki wkurw za każdym razem. Po prostu mi nawet się nie chce czasem naprawdę reagować na jakieś głupie.
O, 3,40 przed eventową. Dajesz.
O, no to czekaj, bo tutaj ktoś wszedł, kurde, i chyba padł.
Jakieś nubki. O fuck, wbili wszyscy i oni są w grupie. Dobra, no.
Dajesz radę, czy wbijać?
No nie, no nie ubiję nikogo. No może jednego ubiję. CK siadło.
Dobra.
30% wojowy dobrałem z CK.
Dobra, to ja wbijam, ja lajtowo powinienem ich zjechać.
A, wyzyw, wyzyw. Super. No.
Kto ma wyzyw, jak to powiedz, to spróbuję ich tam.
Aragorn. Oni będą chyba bici.
Aragorn.
Nie wiem, możesz sobie spróbować. On serio, on sobie tą tarczę dał.
Spoko, powinienem dać radę.
On ma tarczę. Jeden sobie do 7, on 7-5 wiedział, jeden, a drugi bije.
Nowen.
Ale są nubki, Boże się, do ogłuszenia usiadło, kurde.
Mam wrażenie, że ci wszyscy, co bili Orlicę, Replikonator, te wszystkie noweny i tak dalej, to przecież oni w ogóle nie ekspią na żadnej postaci. Stoją cały czas. Co oni tam ciekawego mają do roboty?
Nie wiem.
Nawet PH nie ma z kogo zebrać. O, widzę.
Jeden...
Tutaj. Co to jest za grupa? Oni mają 40, ty powiedziałeś, że jakieś 30.
40 powiedziałem.
Kurde. I biję ich i ten. Dobra. Może dam radę. Kto miał wyzyw? Argnor.
Tak.
Dobra, to jadę go na starcie. Krytyk i blok. Super.
To chodź w grupy na nich idziemy rozmawiać.
Dobra, idziemy w grupie, bo... Ale przynajmniej stracę expa. Nie, dobra, nie stracę expa chyba. No niestety nie, chyba nie. Będę mieć przewagę trzech. Nie, dwóch. To może stracę jednak. Nie wiem, ale z dwóch chyba się na tym levelu jeszcze nie traci. Nie pamiętam już. Ale ja dawno grałem na tym brutal. W sumie niedawno, ale jakoś tak teraz mało gram i wyszedłem już z tego wszystkiego. Z tej całej wiedzy o tym. Jeszcze mi ogłucha walnął, tak? Nie. Jakieś sama, ktoś nie wiadomo jakie. Nieziemskie. Zabiję woja. A potem mogę spróbować, nie wiem, drugiego woja mi się w sumie opłaca.
A w sumie dobiję ich.
Nawet tego chyba woja nie zabiję, ale dobra, może zabiję.
Ej, łowcę dajesz. Spróbuj łowcę zdjąć.
Nie, na pewno nie zdejmę łowcy, ja padnę, ja mam nadzieję tylko, że zabiję woja, zanim padnę. Jeszcze głębokie wchodzą co chwilę.
Idę, idę, ja idę dobić, dobiję.
Ty przynajmniej tam strzymasz trochę. Dobra, dobijam woja, pada, ja też padam, jest dwóch. Dobijasz?
Czekaj, idę, sekundę, już jestem.
Dobra, no to teraz już ci się nie opłaca.
Nie.
Czekaj na mnie, czekaj na mnie.
Wiem.
Ja wezmę orzeźwienie. 9 sekund.
Gonią mnie.
9 sekund, idziemy w dwóch i...
Jakim cudem mi oni zapali? Dobra, oni są w trójkę. Dodali polską dżumę.
Dobra, to ja czekam. Czemu ja jestem w Tuzmer? Ej, to ja będę nie, w porcie nie. Dobra, to ja idę do Ithan. Gdzie ty będziesz? Czekał.
Nie wiem.
Ile się respisz? Masz orzeźwienie?
Mam 80.
Okej, no to orzeźwiaj i tornek. Przed wejściem.
Jestem w Tuzmer, no a przez Tuzmer można iść do portu i z portu tam, bo to jest w porcie wszystko się dzieje, tak.
No dobra, ja też byłem w Tuzmer, to trzeba było od razu mówić. Ja mówiłem, jestem w Tuzmer i się I...
No to nie znasz mapy, Boże Święty.
Jak ja nie znam mapy?
No nie znasz, bo z Tornek tepa do portu Tuzmer.
Czemu? No wiem. Ale ja myślałem, że ty jesteś w Ithan, więc tepłem do Ithan specjalnie.
Ja powiedziałem, że zdedam.
No dobra, ale nie wiedziałem, że się zrespisz w tym.
Czyli nie znasz mapy.
Padł. Nie wiem, po czym to wnioskujesz, znam mapę. Dobra, chodź tu. Bo ten.
Wader, dawaj szybko pod mapę. Do portu. Przez Tornek się tepnij.
O Boże.
Bo lecimy, dajesz. Chodź.
Dobra.
Tu obok we mnie.
Jedziemy Wadera.
Szybko wbijaj tam, wiesz? Dobra.
Biłem, jedziemy Wadera.
On rozmawia, dobra.
Rozmawia.
Czekamy.
Jakie on ma EQ? Nie ma pokazane. Ale powinniśmy dać radę. Jaki to jest klan?
Damy. Mam wyzyw.
O, G W, ale fajnie. <laughs>
Mam wyzyw. No, daj tylko dawaj, tego dawaj.
Czekaj, nie, ja chcę go solo. Kurde, po co?
Nie.
Solo bym go miał.
Ja biję każdego.
No ale solo bym już go miał. Już PH bym nadrobił. Straciłem 26 wcześniej.
Wejdź jeszcze raz, się nie wiem.
Nie zdążyłem.
On teraz będzie siedział, bo wie, że tylko ja mogę. Boże święty.
Dalej rozmawia.
No tak. Gdzie z miasta pójdziemy? Typ mi ciągle spami. Czy dodam do grupy?
O, kto Miss Albania mi pisze, czy w PvP. Amazing. Jedziemy Amazinga.
Dajesz.
On ma legę z dotykiem chyba.
Wyzywać go?
Nie, w sumie nie trzeba, powinniśmy dać radę bez problemu. Ale jak chcesz, to możesz wezwać.
No dwa jakieś ciosy polskie do wyzywać, jak masz 50.
Kurde. No jak powinniśmy go lajtowo, bez wyzywania. Dobra, jeszcze tego sklepiemy, ewentualnie tego Wadera i z Miss Albanii zaraz Uroa na PvP, bo ona chce.
I na tym powinniśmy kończyć, bo to już w sumie ile? 20 minut, trochę ponad powinno być odcinek. Zobaczymy. Kurde, ale to trwa. Szybciej, bij, ziomuś, bij.
O, o, no to ostatni leciał.
Wyzywa dałeś.
No, ostatni miałem. No, wyzwa wcześniej dałem, teraz też mam dać.
Aha, ja się tak dziwię, co on mnie tak mało bije?
No i też nic nie bije. No patrz, TK unik, 3 uniki pod rząd, pozdrawiam grę.
Dobra, jest ładnie. Jest ten wader jeszcze tam, bo stoisz na nim.
No jest tu, rozmawia nadal.
Rozmawia. Dobra, to ja idę. To ja idę do Roana, do tej Miss Albania, skopiuję sobie jej nick w razie czego. Żeby ten...
No jeśli
Kto tu wszedł? 50 pence, dobra. To pan.
Dobra, oramy i tyle.
Nie, bo zaatakuje mnie pewnie. On mnie nie lubi. Nie lubimy się. Dobra.
Ja wracam na 3-1, się przerobię PH poszukam.
Dobra, to ta walka u Roana na 2-5 i na tym chyba koniec będzie odcinka.
Mhm.
Idę. Zobaczycie, jak ładnie sklepie tego maga. Mam nadzieję, że no nie ma jakiegoś niesamowitego EQ. Nawet nie popatrzyłem, jaki tam ma EQ. Chociaż teraz wszystko, już niczego nie wiadomo. Nie, tego nowego Herosa dodali. Jest pełno itemów na maga na mały level. Z eventu jeszcze tam jakieś chyba są, więc... Trochę tego jest. Trochę tego jest, no. A, nawet nie zauważyłem, że w Actionie się wyświetla tutaj jaki jest czas nagrania. 23 minuty w tej chwili. Więc nie jest tak długo w sumie. A, na maga to zmienię naszyjnik, żeby mieć ten z lekiem. I 164 leczenia. I w sumie nie wiem czy... Nie, dobra, nie opłaca mi się Boga zmieniać. Może jakiś krytyk jej wejdzie, to się opłaca z krytyczną osłoną.
Chodź pechowy jeszcze z moim.
Ale na jakim levelu? Na 3-1 na pewno nie.
3-1.
No to nie. Nie mam szans.
Dlaczego nie boisz się? To i tak sklepie kiedyś.
No oczywiście, że się boję, nie mam szans żadnych.
Masz.
No, odblokuj. Odblokuj.
No to chodź tak spróbuj chociaż ze mną. Bez pecha może jakoś.
Nie, nie, ja już czuję twoje bez PH. I tak będzie z PH. No Jezu, bij. Muszę zobaczyć EQ. Teraz pewnie zobaczyła EQ moje i się styka. Tak, pewnie tak jest. Bij.
To zdejmuj, Boże.
Ale mi się nie chce nawet na noc wchodzić tu, żeby to zdjąć. Bij, bo chcę odcinek kończyć. Wiedziałem, że tak będzie. Dobra, teraz będę zdejmować EQ od dzisiaj. Logła, serio? Nie wiem, czy teraz czekać, czy co.
O, jakiś wojek 3-1. Niech się leje.
Dobra, no kurde, wbijasz tu czy nie? W sumie mogę sobie ulepszyć ten, nie wiem, czy jeszcze mam jakieś ulepszenia. Dobra, nie ma jej, więc chyba będziemy kończyć. Tak więc podobało się, to zostaw lajka. Jeśli chcesz, żeby był szybciej odcinek, to też zostaw lajka. Jeśli będziesz 20 lajków w górę szybciej, łapę w górę szybciej niż... O, jest jeszcze Miss Albania. Szybciej niż kolejny, niż minie tydzień. O, bije mnie. Dobra. Niż minie tydzień, to odcinek będzie szybciej niż zawsze. A jeśli nie, no to będzie tak jak zawsze, mniej więcej jakoś za tydzień. No i nie zapomnij skomentować, napisać czegoś ciekawego w komentarzu, jeśli masz jakąś ciekawą uwagę czy coś. I jeśli nas jeszcze nie subskrybujesz, to oczywiście zasubskrybuj. No i co, żegnamy się z wami. Do zobaczenia. Pożegnaj się.
Cześć.